Konrad, byłeś tam na czole marszu, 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 marszu. Jak to się wszystko odbyło?
No, że, może, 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 policja zaczęła bić i bić i bić i bić i bić, taranować wszystkich. Ich, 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 ich. No i
Ale czy była, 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 ale czy była policja sprowokowana, czy sami zaczęli?
Sami. Kibice krzyczeli ich, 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 coś o policji. No, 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 no i zaczęła coś atakować, bo policja barykadowała, dowała, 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 dowała. No to już oni się zaczęli, chcieli przedrzeć, to policja zaczęła bić pałami.
Kogo bili? Ciebie uderzyli?
Yy, no tak, mnie też. Gdzie, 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 gdzie też bili wszystkich. Oni nie patrzyli, kogo biją, tylko biją.
Ga gazu użyli łzawiącego?
Tak.
I co, i zgubiłeś się z tatą? Dobrze, wracamy do redakcji. E, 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 e. No ja, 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 ja też mam rozbitego lap, tego, lap, tego, lap, tego, lap, tego, lap, tego, lap, tego laptopa, także y, rzeczywiście kiedy się wycofali, tam pamiętasz tego placu defilu, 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 defila, to oni gdzieś tam poszli do przodu, to wygląda na to, że, że uformowali tam po prostu barykady. Cho, no chodź już.